W kwietniu w auli Małachowianki odbył się finał dziewiątej już edycji konkursu Godni Naśladowania. To cykliczna impreza, która organizowana jest w naszym mieście, a ma ona na celu wybranie najbardziej aktywnych i zauważalnych organizacji pozarządowych z Płocka. Finałowa gala udowodniła, że z roku na rok jest coraz więcej godnych zauważenia organizacji pozarządowych. Tym razem wyróżniono ich aż trzydzieści jeden. Wszystkie doceniane organizacje wykazują ogromną aktywność i prężnie działają na rzecz Płocka i Płocczan. Kapituła wyłoniła też najlepszych z najlepszych w trzech różnych kategoriach. Jury doceniło najprężniej działające organizacje działające w obszarze kultury, edukacji, nauki i sportu, turystyki i rekreacji oraz w obszarze pomocy społecznej, zdrowia i profilaktyki uzależnień. Docenione organizacje otrzymały bezcenny tytuł godnego naśladowania. A kto wygrał w tym roku? W obszarze kultury, edukacji i nauki tytuł przyznano Płockiemu Stowarzyszeniu Przyjaciół Książek i Bibliotek. W dziedzinie sportu, turystyki i rekreacji zwycięzcą został Płocki Klub Olimpijczyka, natomiast w obszarze pomocy społecznej, zdrowia i profilaktyki tytuł godnego naśladowania otrzymał Polski Komitet Pomocy Społecznej, Zarząd Rejonowy w Płocku. Gala konkursu Godni Naśladowania to niezwykle ważny moment nie tylko dla laureatów, lecz także dla włodarza miasta, Andrzeja Nowakowskiego.
To już dziewiąta gala konkursu Godni Naśladowania. To taki szczególny konkurs, gdzie wyróżniamy najlepszych z najlepszych spośród organizacji pozarządowych w Płocku. Organizacji działających na bardzo różnych płaszczyznach, począwszy od pomocy społecznej, wspierania seniorów, dzieci, poprzez kulturę, rozrywkę, turystykę, także sport. Jest rzeczywiście, są trzy kategorie, ale organizacji bardzo, bardzo dużo i wyróżnionych, i laureatów. Dla mnie to rzeczywiście szczególny moment, bo Płock dzięki właśnie tym organizacjom, dzięki ludziom, którzy pracują w tych organizacjach, jest dużo bardziej uśmiechnięty, radosny, szczęśliwszy, dużo bardziej barwny i bardzo dobrze, że są oni wśród nas i tak wiele dają z siebie płoczanom.
Prezydent dziękował wszystkim laureatom i prosił o więcej.
To właśnie dzięki płoczanom zaangażowanym w działalność bardzo wielu organizacji pozarządowych nasze miasto kwitnie. Ja bardzo, bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy swój czas, swoją energię, nierzadko także pieniądze poświęcają, by pomagać innym, by robić coś dobrego na rzecz lokalnej społeczności. To ogromne bogactwo i naprawdę Płock jest dumny ze wszystkich osób, które w tych organizacjach pozarządowych działają. Ja jako prezydent mogę tylko i wyłącznie podziękować.
Wszystkim laureatom dziękowała też prowadząca galę Ewa Pietrzak, pełnomocnik prezydenta Płocka do spraw organizacji pozarządowych.
Dziewięć lat temu autorzy tego pomysłu stwierdzili, że najwyższy czas, żeby nagradzać płockie organizacje pozarządowe, które tyle wspaniałych rzeczy, inicjatyw robią, robią, jeszcze raz robią na rzecz mieszkańców Płocka.
Dlatego co roku prezydent miasta Płocka wspólnie z kapitułą konkursową, w skład której wchodzą także przedstawiciele organizacji, wybiera te najlepsze i nagradza. I zawsze staramy się to robić w takich miejscach, które dla nas, dla płocczan są szczególne. Stąd w tym roku spotkaliśmy się w Machowiance. W Płocku mamy ponad trzysta czterdzieści organizacji pozarządowych. W zasadzie nie ma obszaru, w którym by te nasze płockie organizacje nie działały, bo począwszy od tych bardzo małych, działających przy szkołach, po bardzo duże organizacje, które zrzeszają nawet kilkaset osób, działalność kulturalna, sportowa, z zakresu pomocy społecznej, edukacji, zdrowia, rozwoju lokalnego, przedsiębiorczości, bo i, te, i takie organizacje mamy, ochrony zwierząt. W zasadzie wszystkie obszary, y, które występują, są zdefiniowane w ustawie o działalności pożytku publicznego, a jest ich w tej chwili trzydzieści jeden. Możemy się pochwalić, że mamy organizacje, które działają w Płocku.
A czy tytuł Godny Naśladowania jest tytułem ważnym dla przedstawicieli płockich organizacji pozarządowych?
Tak, ważny, dlatego że to jest pewna taka nobilitacja organizacji. Powiem więcej, że każda z tych organizacji, które są zgłoszone, nominowane w konkursie, no tak po cichu liczy, że to ona jest właśnie ta najlepsza. To, co pani Bożena Musiał powiedziała, że naprawdę kapituła jest w bardzo trudnej sytuacji, bo trudno jest, naprawdę bardzo trudno jest wybrać tą najlepszą.
Porozmawialiśmy także z nagrodzonymi oraz nominowanymi. Wszyscy nie kryli radości, że mogli znaleźć się w tak zacnym gronie.
Ogromny zaszczyt spotkał nas, bowiem nasza działalność reaktywowana po kilku latach, że znalazła uznanie wśród kapituły, wśród tylu ludzi, gdzie, no tak jak powiedziano mi, bezapelacyjnie żeśmy wygrali ten, ten, ten konkurs. Jestem zadowolony, zaszczycony, ale na to składa się, złożyła się praca wielu pokoleń płockich sportowców, których chcemy przypomnieć społeczeństwu płockiemu. Nagradzamy tych najstarszych. Za parę dni otwieramy Płocką Olimpiadę Młodzieży piątego maja. Wszystkich zapraszam na stadion miejski przy ulicy Sportowej. Płocka Olimpiada Młodzieży w dziesięciu dyscyplinach sportu, prawie półtora tysiąca uczestników, dzieci i młodzieży ze szkół podstawowych, gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych i wszędzie tam mówimy właśnie o idei olimpizmu, o płockich olimpijczykach, o tym, że nie tylko liczy się dzisiaj pieniądz w sporcie, ale również te humanistyczne wartości też są bardzo, bardzo istotne.
Jest to kolejny tytuł.
Taki tytuł kilka lat temu otrzymaliśmy. Po drodze były różnego rodzaju, nie różnego rodzaju, nominacje. Byłam wśród, bo zwykle reprezentowałam w takich sytuacjach swoje stowarzyszenie. Jestem związana, dlatego mówię swoje. Fantastycznie jest być wśród ludzi, którzy działają na rzecz innych i cieszę się, że ja też to mogę zrobić, że, że ktoś też w stosunku do mnie okazał zaufanie, skoro jestem prezesem i, wy, i wybrana zostałam na kolejny okres. Także.
No to jest fantastyczne uczucie, bo e, to nagradza wszystko, co do tej pory tak naprawdę z, wspólnie z innymi osobami się zrobiło, więc uczucie jest naprawdę wspaniałe. Nie spodziewaliśmy się tak naprawdę, e, aczkolwiek jak zobaczyliśmy, ile jest osób e, e, nominowanych, to, to było nam bardzo miło, że, że się znaleźliśmy wśród tych osób i, i to jest naprawdę fantastyczna sprawa. To bardzo cieszy tak naprawdę, bo, bo znakiem tego, że, że w Płocku i w okolicach się dużo dzieje, tak? To jest super sprawa i na przykład z tego miejsca chciałbym serdecznie wszystkich zaprosić do tego, żeby właśnie współdziałali razem, żeby razem robili fajne rzeczy, bo, bo tak naprawdę no, możemy na tym skorzystać my wszyscy, tak? Także moim zdaniem serducho rośnie.
Już za rok kolejna dziesiąta gala Godni Naśladowania, na którą już teraz serdecznie zapraszamy. Póki co jednak pozostawiamy Państwa z fragmentami z tegorocznej dziewiątej odsłony imprezy.